Cześć, w tym odcinku zostanie poruszony problem związany z wędką. Pewnie wszyscy się przyzwyczaili, że wędka to jest jeden z pierwszego ekwipunku. Możliwość łowienia ryb na wędkę jest jednym z pierwszych sposobów zdobywania żywności. W Valheim niestety tak nie jest. Tej wędki nie można wykrafcić samodzielnie. Jedyny sposób to kupno od handlarza. Problem z tym handlarzem jest taki, że on się pojawia w losowej lokacji dla każdego gracza, która będzie gdzieś w czarnym lesie, ale gdzie to się dowiemy dopiero jak na takiego handlarza trafimy. Kupujemy tą wędkę za złoto, które można zdobyć na co potężniejszych potworach, na przykład trollach. Oprócz wędki warto u handlarza kupić pas siły, ponieważ on zwiększy udźwig naszej postaci, jest nawet ważniejszy jak wędka. Jeżeli już kupimy tą wędkę, łowienie tych ryb jest bardzo proste. Wrzucamy wędkę na jeden ze slotów skrótów. Używamy tak jak każdego innego narzędzia. Lewy klawisz myszy odpowiada za zarzucenie wędki, natomiast prawym ją ściągamy i musimy też ten prawy wcisnąć w momencie, gdy ryba bierze, żeby po prostu ją złapać. I w ten sposób sobie te rybki łapiemy. Pieczona rybka daje fajny bonus, podnosi to życie dosyć znacznie. Pozdrawiam, Mephiston.